Szczęść Boże, Colle del Buon Pastore, Wzgórze Dobrego Pasterza, Carbonia, Italia, 29 czerwca 2024 roku. Słuchaj, mój ludu, usłysz głos swego Pana Boga. Słuchaj, Izraelu, nie rozpraszaj się próżnymi rzeczami. Nadszedł czas maksymalnej koncentracji dla zbawienia waszej duszy. Bóg wzywa wszystkie swoje dzieci do siebie, pragnie je zbawić od śmierci wiecznej, usilnie prosi o nawrócenie. Stary czas grzechu dobiega końca. Bóg otwiera drzwi do nowej ery, nowego raju dla swoich dzieci i dla wszystkich, którzy chcą ponownie przyjąć swojego Boga Stwórcę. Drzwi niebios są otwarte. Armia dowodzona przez świętego Michała jest gotowa. Obnażony miecz Archanioła skierowany jest w stronę ziemi. Wyzwanie jest nieuchronne. Bóg Ojciec Wszechmocny Jahwe opuszcza swoje ramię. Kara wisi nad tą przewrotną ludzkością. Naprawcie to teraz, zanim otoczą was chmury. Och ludzie, moje dzieci, och wy, którzy obiecałyście mi wasz dar miłości i wspieracie mnie w tym planie zbawienia. Moja łaska będzie na was. Organizujcie miejsca oznaczone moim krzyżem. Organizujcie wieczerniki modlitwy. Módlcie się nieustannie, umiłowane dzieci, bo nigdy wcześniej nie było tak wielkich zniszczeń. Czarna chmura podniesie się i pokryje ziemię. Ludzie są nieświadomi tego, co się teraz z nimi dzieje. To ich przytłoczy. Rzeki krwi popłyną ulicami ziemi. Będą krzyczeć z rozpaczy. Będzie udręka i śmierć. Moje dzieci, nie odwracajcie się plecami do Boga Stwórcy. Nie bądźcie głupi. Wszystko, co teraz znacie, zniknie. Trwa wielkie oczyszczenie. Bóg wszystko przemieni. Nic nie pozostanie z tego, co znacie dzisiaj. Wszystko zostanie zniszczone, aby zostać wskrzeszonym na nowo przez tego, który jest Bogiem Stwórcą. Nie trzymajcie się dóbr materialnych, moje dzieci. Nic nie pozostanie z tego, co posiadacie. Ja, Bóg, wszystko usunę. Zrównam wszystko z ziemią i podzielę ludzi. Nikt nie będzie posiadał więcej niż drugi. Nowe życie jest we mnie. Posiadam wszystko i podzielę się nim z moimi dziećmi. Będą mieszkać we mnie i cieszyć się mną wiecznie. A wy, którzy kryjecie się za swoją obłudą, wiedzcie, że przede mną niczego nie ukryjecie.
Widzę waszą nędzę. Uważajcie, nie bądźcie pyszni wobec mnie. Ja jestem. Ktokolwiek szydzi ze mnie, dozna mojej sprawiedliwości. Człowiek kłamliwy, człowiek, który w swej chciwości odmawia składania ofiar ubogim. Człowiek, który nie odpowiada na prośby swego Stwórcy, zostanie ukarany. Biedni ludzie, tacy małostkowi, wy, którzy kochacie swoje bogactwa bardziej niż mnie, nie będziecie już istnieć. Dość. Kto we mnie wierzy i wypełnia moją wolę, zostanie przeze mnie nagrodzony stokrotnie w stosunku do tego, co mi oferuje. Dotarliście do końca tej historii. Och ludzie, dokonujcie waszych wyborów. Szybko nadchodzę. Moja sprawiedliwość jest w działaniu, w mocy.